Już jest po awarii Robloxa, wszystko działa, ludziki są takie jak zawsze. Ym, Jak czytałem teraz Twittera nie, przed chwilą, to dowiedziałem się tylko, że awaria po prostu została z jakiejś przyczyny zrobiona. Nic nie podali dokładnie jaką, więc albo to może być po prostu ich błąd, albo ktoś tam coś spieprzył, albo nie wiem. Ale już wszystko jest naprawione, wszystko działa, jak widzicie, mam swojego skina. Jeszcze zobaczę, jak zaraz umrę, czy znowu się tak działa. Uwaga. Jest charakter. Dobra, jestem w więzieniu jak zwykle, no bo tak się dzieje, jak się samemu popełni samobójstwo w człowieku. Widzicie, mam swojego skina. A więc to był po prostu błąd. Więc wszystko jest dobrze, już wszystko jest dobrze z Robloxem. Roblox nie szwankuje, w każdej grze tak się dzieje, teraz jest wszystko dobrze. Źle było tego godziny, jak wczoraj nagrywałem, to była, nie wiem, po siedemnastej, osiemnastej. Nie, może nawet dziewiętnasta jakoś. Wczorajszy odcinek właśnie wleciał, jak był błąd. Podobno dzisiaj o trzeciej gdzieś to naprawili. Chociaż dokładnie jeszcze nie liczyłem, ale dobrze wszystko się naprawiło. A więc widzowie, zostawcie łapeczkę, kto nie zostawił, subika w tym kanale z dzwoneczkiem. Fajnie by było, jak y, wczoraj wbiłem tysiąc subskrypcji. Dziękuję wam, że już dzisiaj mam tysiąc dziesięć, jedenaście nawet. Ale chciałbym, aby każdy, kto jest nowy i kto nie napisał tego, co zaraz wam powiem, żeby to zrobił. A otóż na ostatnim odcinku, dwa odcinki temu, był taki odcinek z miniaturką takiego mojego skina i takie tysiąc na czerwone, na czerwono napisane. I fajnie by było, jakbyście tam napisali jakieś pytanie do mnie, do Q and A, a ja wam dzisiaj postaram się odpowiedzieć na te pytania. A więc no, będzie więcej pytań, będzie po prostu większa zabawa, będzie lepsze wszystko to wyglądało, lepiej. A więc polecam wam, naprawdę polecam. I co, no? No i tyle, widzowie, chyba się będę z wami żegnał. Niedługo odcinek kolejny, no i elo.